No cześć, witam serdecznie na kanale IWI Tarot, osoby spod znaku Strzelca. Witajcie kochani, Iwi się kłania, cześć. To czytanko jest dla Was na lipiec 2023 roku. Jak widzicie, mam tutaj już karty rozłożone. Tak by nie marnować czasu już na tasowanie, oczywiście będę je jeszcze dopowiadać. Jeżeli jesteś tu pierwszy raz, zachęcam Cię do subskrybowania kanału, tak byś się mógł zorientować, czy rzeczywiście te czytania są właśnie do Ciebie, dla Ciebie, czy będą z Tobą współgrały. A to może jedynie możesz to w zasadzie ocenić w ciągu jakiegoś czasu, tak mi się wydaje. Jeżeli jesteś ciekaw własnej historii, zapraszam Cię do kontaktu poprzez e-mail, który jest pod filmem. I tutaj będziemy mogli ustalić wszystko, co tylko będziesz chciał, czy będziesz chciała. No dobrze, zaczynamy więc czytanie dla Ciebie, Strzelcze. Jaki będzie dla Ciebie lipiec? Jaki będzie dla Ciebie lipiec? Mamy czwórkę jakichś kielichów, denarów. Czwórkę denarów. Tutaj będziesz się martwił o to, że Ci nie starczy, że nie będziesz mógł gdzieś wyjechać. Tak, to jest takie ciłanie, to jest takie kasy, nie? Że tutaj ta karta mówi o stabilnej sytuacji finansowej tak naprawdę. To, że ten przypływ gotówki będzie, ale też przedstawia człowieka, któremu jest tak naprawdę mało, który się obawia, że tutaj może nie starczyć. I tutaj być może będziesz magazynować coś z myślą o przyszłości, może żywność, może w jakiś inny sposób. W każdym razie zobaczmy, dlaczego czwórka denarów do Ciebie przychodzi. Czwórka denarów. Jaki będzie ten miesiąc dla Ciebie? Raz pod wozem, raz na wozie. Koło fortuny mówi o różnych sytuacjach. Mogą zdarzyć się sytuacje, które będziesz mógł wykorzystać. Tutaj może pojawić się jakaś nieoczekiwana gotówka lub jakieś sytuacje, które warto będzie wziąć pod uwagę. Zobaczmy jeszcze. Dlaczego koło fortuny? Koło fortuny dla Strzelca.
Sprawiedliwość. Sprawiedliwość. Takie mam wrażenie, że jakieś sytuacje karmiczne z ciebie przyjdą, bo i koło fortuny, i ta sprawiedliwość to są karty karmiczne. Coś, co w zasadzie musi się wydarzyć. Coś związanego z sądem, coś związanego z jakimś urzędem, ogólnie podpisywaniem jakichś dokumentów. Ciekawe, nie? Dobra, patrzymy dalej. Czy spełnią się Twoje oczekiwania w lipcu? Czy spełnią się Twoje oczekiwania? Mamy tutaj pazia mieczy. Na pierwszy rzut oka już widać dziecko, które może pokrzyżować Twoje plany. To jest ktoś, kto <laughs> no, potrzebuje dużej uwagi, tak? Dziecko czy dzieci. Może to być Twoje dziecko, to może być wnuk czy wnuczka, obojętne. Po prostu dużą rolę będzie miało wpływ na to, co się będzie działo wokół Ciebie w lipcu. Może jesteś osobą, do której ktoś taki przyjedzie do Ciebie na wakacje. <laughs> Ale zobaczmy. Paź mieczy również mówi o obserwowaniu sytuacji, jaka Cię może otaczać lub ktoś Ciebie obserwuje. Zobaczmy, paź mieczy. To jest ogólne czytanie, więc każda opcja jest możliwa. Nie każda dla Ciebie. Paź mieczy. Piątka denarów. Dlaczego piątka denarów? Tutaj to jest zubożenie emocjonalne, czy nawet finansowe. Możliwe, że no jesteś w związku, gdzie są kłótnie, gdzie te dzieci jednak mogą powodować jakiś stres. No w sumie wakacje, tak? Więc będą przez przynajmniej 2 miesiące w domu. Dlaczego piątka denarów? Ta piątka denarów również mówi o zwolnieniu z pracy, o tym, że brak gotówki, o braku gotówki, o tym, że na coś może ci zabraknąć. Dlaczego piątka denarów?
Król, przepraszam, rycerz buław. Mam wrażenie, że może ktoś przyjść z pomocą do ciebie, zaproponować ci w jakiś sposób być może nową pracę, być może rozwiązanie jakiejś przykrej sytuacji. Dobrze, a co cię ucieszy? Co cię ucieszy? Co ucieszy strzelca? Będziesz miał czas na regenerację sił, na odpoczynek. Czwórka mieczy, czwórka mieczy. Będziesz miał czas na to, by coś wymyślić, wyjść z jakichś problemów. Możliwe, że z choroby. Czwórka mieczy. Co cię tutaj ucieszy? Podejmiesz jakieś decyzje. No. Dotyczące domu. Być może spotkania rodzinnego w gronie przyjaciół lub rodziny. Także tutaj myślę, że będziesz mógł, czy będziesz mogła odreagować jakieś przykre sytuacje, co cię zmartwi. Z kimś się możesz pokłócić. No, nerwowy ten miesiąc u ciebie, strzelcze. No, same miecze jak na razie. W każdym razie tutaj będziesz chciał coś zrealizować, nie będziesz mógł. Tutaj rycerz mieczy, no ewidentnie może dojść do jakiejś kłótni. Zobaczmy, o co chodzi. Rycerz mieczy. Co cię zasmuci? Piątka mieczy. Dlaczego piątka mieczy? Zaraz wszystko powiem. Dojdzie do ciebie jakaś prawda. Możesz dowiedzieć się, że ktoś obgaduje cię, że cię ktoś zdradza. Dowiesz się o jakichś przykrych sytuacjach. To cię zaskoczyć może. To spowoduje właśnie no to, jak się poczujesz i no się coś wyleje. Będziesz zawiedziony no, tą sytuacją, osobą, która spowoduje to poczucie. Być może to być partner, może to być partner biznesowy, to może być partner życiowy. Kimś możesz się naprawdę zawieść i ta sytuacja zaskoczy cię w bardzo przykry sposób. No co dalej? Na co będziesz musiał zwrócić szczególną uwagę w tym miesiącu? Szóstka denarów. Współpraca. No dobra, cesarzowa. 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 Dlaczego cesarzowa wychodzi? No. Jakieś trójkąty, słuchajcie. Może być jakaś tutaj impreza, zabawa, ale tutaj może się nawiązać jakiś romans. Co spowoduje w zasadzie, no coś się może wylać, spowoduje to, że no możecie się rozstać, możecie równie dobrze postanowić porozmawiać, chociaż wątpię. To jest równowaga między dawaniem i braniem. Całkiem możliwe. Trzeba zwrócić uwagę przede wszystkim na to, jeżeli się znajdziesz ze swoją partnerką czy partnerem na jakiejś imprezie, to rzeczywiście trzeba by tutaj zwrócić uwagę na to towarzystwo, na to, jak się tam sytuacja będzie rozwijała, bo możesz przyjść z partnerem czy partnerką, a wrócić samemu albo z kimś innym. Albo no, możecie sobie tę energię odwracać, ok? Tutaj mam tą cesarzową, to może być twoja żona. No ale słuchajcie, to jest równie dobrze, może to być i cesarz, czyli mąż. <laughs> Ponieważ ta energia się właśnie odwraca, ponieważ to jest czytanie ogólne. No dobra. Jeśli chodzi o zdrowie, co tutaj z tym zdrowiem? U ciebie, strzelcze. Koło fortuny. Koło fortuny mówi o dolegliwościach, Wątroby, trzustki, coś takiego właśnie. Zobaczmy może coś jeszcze więcej na ten temat. Pamiętajcie, że to czytanie jest ogólne i naprawdę nie każdy będzie chory na coś. Powinniście po prostu zwracać uwagę na te rzeczy w swoim organizmie. Zbadać się może. Sprawdzić. No, mamy tutaj Króla Mieczy. To jest urzędnik. No, on mi mówi, może to być lekarz, możesz się zgłosić do lekarza, możesz poprosić o pomoc, może rzeczywiście warto byłoby się zbadać po prostu. A co w miłości? W miłości no nie ma równowagi, słuchajcie. Moc. Moc. No w tej karcie widzę kobietę, która ma władzę nad mężczyzną. Może ty jesteś tą kobietą, a jeżeli jesteś mężczyzną, to masz kobietę, która lubi postawić na swoim. W każdej dziedzinie życia, że się tak wyrażę. Moc, siła. Tutaj jest namiętność, tu jest, no powiedziałabym, ktoś tu lubi dominować w seksie. Moc. Ale zmęczenie widzę. Czyli ktoś już jest ewidentnie zmęczony tą sytuacją. Ciężkie macie te energie w tym lipcu, tak, w lipcu. To tak wygląda, jakbyś po prostu, no, chciał odejść, czy chciała odejść od partnera, czy partnerki. Jesteś zmęczony, czy zmęczona sytuacjami. Tutaj wcześniej są pokazane jakieś kłótnie, jakieś nieporozumienia i tutaj ktoś ewidentnie lubi postawić na swoim. Jest osoba, która już ma tego serdecznie dosyć i z chęcią po prostu odeszłaby od tej drugiej połowy, że tak powiem.
Jeżeli jesteś singlem, jesteś samotny czy samotna i do tej pory mógł ci pasować taki stan rzeczy, jednak jesteś zmęczony tą sytuacją i chcesz poznać kogoś nowego i będziesz mieć ku temu okazję w lipcu. Prawdopodobnie w nowej pracy, albo jak się przeprowadzisz, gdzieś wyjedziesz. No dobrze. <clears throat> A co w pracy? Księżyc. Księżyc mówi o jakichś tajemnicach, o tym, że czegoś nie wiesz, coś jest przed tobą zatajone. Księżyc w pracy. Albo pracujesz po nocy. No, księżyc u strzelca na lipiec. No proszę, tutaj w jakąś... Widzę tutaj strzelca, no paru, <clears throat> że zmienia firmę, zmienia w ogóle jakby pracę, idzie na swoje, czyli mam wrażenie, że będziesz chciał założyć swoją firmę, założyć działalność gospodarczą, w domu zacząć pracować, coś takiego, pójdziesz za głosem intuicji, tutaj przyjdą jakieś pieniądze nieoczekiwane. To mam wrażenie, że tutaj właśnie może znaleźć się jakiś przypływ gotówki, którego się w ogóle nie spodziewasz. Na spokojnie będziesz zmieniał coś właśnie w tej pracy. Jaka jest rada dla Ciebie? W odwrocie dziewiątka mieczy. Tutaj jest ostrzeżenie przed paniką. Przed paniką, że coś się może nie udać, że tak coś się w życiu nie układa, nie chce się ułożyć. Właśnie ta panika spowoduje, że zamkniesz się na nowe możliwości. Musisz na to uważać. Dlaczego dziewiątka mieczy w odwrocie dla Ciebie?
No zobaczymy. <laughs> No zobacz, jest rada asa, as buław przychodzi, czyli myślę, że jeżeli nie będziesz panikował, jeżeli zachowasz trzeźwy umysł, znajdziesz te pomysły, przychodzą nowe pomysły i ty będziesz mógł pójść w coś nowego strzelczym. Nie wiem, czy tutaj chodzi o związek, czy tu chodzi o pracę, czy o cokolwiek innego. W każdym razie ten lipiec da ci popalić, coś tak czuję, bo wręcz no, ciężkie energie tutaj, aż bardzo tutaj, aż krzyczą, ale będziesz ponadto, warto być ponadto i pójść zupełnie w coś nowego, innego. Ucieszy cię to, że będziesz mógł pójść, przyjdą do głowy jakieś nowe pomysły, być może ktoś przyjdzie z pomocą, więc nie można się zamykać w tych negatywach, bo to spowoduje, że pójdziesz jeszcze bardziej na dno, pogłębisz ten stres, a przecież tutaj widzę, że nie jest światełko w tunelu. Dobrze, zobaczmy, co mają aniołki do powiedzenia dla strzelca na lipiec 2023 roku. Proszę, pomyśl sobie, pomyśl i wymyśl pytanie na lipiec. Może przyjdzie odpowiedź. Odpowiedź dla strzelca z kart anielskich na ten okres. Odpowiedź z kart anielskich na Twoje pytanie, które mam nadzieję już masz ułożone w głowie. <laughs> Przebaczenie. No proszę. Przebaczenie. No, zaraz się dowiemy, o co konkretnie chodzi. Przebaczenie może zdziałać cuda, kiedy uwalniasz się od przeszłości. Z Twoich barków zdejmowany jest ogromny ciężar i czujesz omywające całą Twoją istotę poczucie wolności. Poproś anioły o pomoc w uwolnieniu się od smutku lub bólu spowodowanego przez innych. Tylko dzięki temu Ty możesz być prawdziwie wolny.
Karta ta może odnieść się również do potrzeby wybaczania sobie. Nadeszła pora, by odrzucić poczucie winy, jakie w sobie nosisz z powodu dawnych, popełnionych przez siebie błędów. Przyjmij do wiadomości, że na tamtą chwilę zrobiłeś wszystko, co było w twojej mocy, nawet jeśli rezultaty były dalekie od oczekiwanych. Skup się na zmianach, jakie się dokonały od tamtej pory, a dzięki którym stałeś się lepszą osobą. <clears throat> Moi kochani, mam nadzieję, że pomogłam w jakiś sposób. Ja trzymam kciuki. No właściwie to nawet wolałabym, żeby to czytanie nie było do kogoś. <laughs> No troszeczkę takie mieczowe. No cóż, mam nadzieję, że to przejściowe. Trzymajcie się i do następnego razu. Pa!